Hejka, witam bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Mamy dzisiaj 17 sierpnia. Oczywiście zapraszam Was do filmu. Ja zbieram się na siłownię. Dzisiaj mamy taką strasznie średnią pogodę. I powiem Wam, że ja już kilka razy próbowałam zaczynać vloga. I mam dużo takich różnych przebitek z typu z rolek, jakieś takie coś. Więc myślę, że teraz to puszczę, bo jednak nie chciałabym stracić tego materiału, więc puszczę to teraz. No, ale wiedzcie, że to nie jest teraz, bo dzisiaj jest akurat brzydko, dość chłodno. Ja ubrałam takie bluzkę na ramionczkach, co czuję, że jest błędem, ale cóż. <laughs> Jedę autem, więc myślę, że nie będzie tak źle.
O, po to przyszliśmy tutaj do autka po rolki, bo idę na rolki i musiałam je wyciągnąć.
Chciałam wam pokazać moje nowe paznokcie. Tak, zrobiłam sobie nowe pazurki. Pierwsze w sumie. Chciałam sobie zrobić właśnie, bo później jak pójdę właśnie na studia, to nie będę mogła. No, jakbyście chcieli więcej zobaczyć moje paznokcie, to zapraszam TikToka, bo tam jest TikTok z moimi pazurkami. Ja wróciłam do domu i poszłam szybko na zakupy do Biedronki i kupiłam taką lasagne z kurczakiem. Ja ją mega lubię. Ona nie ma aż tak dużo kalorii w porównaniu do innych lasagne. Jest z kurczakiem i ma prawie 30 gram białka, więc nice. I w całości ma 530 kalorii jakoś tak, więc to nie jest moim zdaniem dużo jak na lasagne. Bo jak patrzyłam to w porównaniu do innych, na przykład miały w połowie, nie wiem, w połowie miały 300 coś, a całość miała 550 na przykład. To ja kupiłam pomidory w oliwie i szpinak, bo jutro będę robić taką potrawę z makaronem, ze śmietaną. No, nie wiem, czy zobaczycie, może nagram, może nie, zobaczę. Nie wiem, czy będę nagrywać. Teraz się będę ogarniać i coś do jedzenia, bo nie wiem, czy to było słychać, ale burczy mi brzuch. Zrobimy sobie szybki haul z Cocolity. Pierwszą rzeczą jest zalotka taka z Golden Rose. Miałam kupić same gumeczki, bo w sumie mam zalotkę, ale nie mogłam znaleźć samych gumeczek na Cocolicie, więc kupiłam po prostu zalotkę. Ona kosztowała z 8-12 zł, jakoś tak. Taka odżywka z Essence, o której słyszałam bardzo dużo ostrości. O której słyszałam bardzo dużo pozytywnych opinii. Jest to odżywka z Essence, więc jestem ciekawa, czy faktycznie da jakiś poprawiony efekt na rzęsach. Zobaczymy, będziemy testować. Coś, co kupiłam po raz drugi, bo musiałam po prostu, bo się skończyło, a bardzo lubię ten fixer, no więc zamówiłam sobie kolejne opakowanie, chyba drugie nawet.
Pierwszą rzeczą, którą chcę wypróbować, są rzęsy z Ardell. Chciałabym nauczyć się po prostu kleić rzęsy, bo może mi się to kiedy przydać. No i chciałabym poprawić swoje makijaże, więc myślę, że niekiedy z rzęsami fajniej to wygląda. Szczególnie, że ja mam swoje takie dość proste. No i chciałabym się nauczyć, więc kupiłam sobie taki dwupak rzęs. Myślę, że są, <laughs> mam nadzieję, że są delikatne, bo ja tego nie umiem wyczuć za bardzo. Maskara do brwi, taki żel do brwi koloryzujący. Ja mam ten żel, tylko... Kurczę, nie chcę się wyostrzyć. Ja mam ten żel tylko w wersji bezbarwnej, kupiłam sobie teraz taki ciemny żel. Zaczęłam ostatnio używać troszeczkę kredki do brwi, nie bardzo umiem ją się posługiwać, po prostu jakby wypełniam sobie brwi, nie obrysowuję nic, tylko wypełniam. No i stwierdziłam, że może też żel być fajnym sposobem, tak na szybciutko na ogarnięcie ich. Poza tym dostałam takie dwie próbki kremów, myślę, że będę sobie testować, bo bardzo lubię firmę Wianek, jeśli chodzi o żele, więc może wypróbuję i mi się sprawdzi. I dostałam również taką próbkę takiego, żeby po prostu pranie się nie zabarwiło, jeśli pomieszamy kolory. Też sobie przetestuję, bo miałam takie chusteczki i one były całkiem spoko, więc zobaczymy, jak to się sprawdzi. I to by było tyle. Hejka, dzisiaj mamy poniedziałek, czyli 23 sierpień. Dawno się do Was tutaj nie odzywałam na tym vlogu. Są jakieś tam przebitki z weekendu. Powiem Wam, że zapomniałam troszeczkę, że nagrywam. Byliśmy w sobotę w kinie, albo w piątek, już nie pamiętam kiedy, na filmie Nie oddychaj 2. I chciałabym Wam później troszeczkę o tym opowiedzieć, chciałam się do Was trochę przywitać i chciałam Wam pokazać moje kolorowanki, bo nie wiem, czy wiecie, ja lubię kolorować. I akurat przy sobie nie miałam, bo jestem u Karola w domu. Sobie nie miałam, więc po prostu wydrukowaliśmy jakieś. I pierwsza to jest Arielka. Może Was tak dam? Tak Wam pokażę, bo będziecie lepiej widzieć. Więc to jest Arielka. No całkiem. Też to nie są moje kredki, więc wiecie, musiałam jakby się, no, dostosować. I druga to jest taka i teraz jestem w trakcie i powiem Wam, że mega mi się podoba, tylko te motylki nie mam pomysłu na kolory i z tym mam problem, ale no jak skończę, to Wam pokażę. No i tutaj jest taka, ale nie wiem, czy będę ją dzisiaj malować, czy na przykład zacznę malować tą, a tą zrobię na końcu, jeszcze nie wiem. No. I dajcie znać, czy lubicie kolorowanki, a jeśli lubicie, to dajcie znać, jakie kolorowanki polecacie, bo chciałabym znaleźć coś fajnego, coś nowego. Ja generalnie nie bardzo miałam kiedyś taką kolorowankę Tajemny Ogród i ona była taka, wiecie, dla dorosłych, skomplikowana, ale tam były prawie same rośliny. Jakoś nie, ja wolę właśnie jak są jakieś postacie, jakieś na przykład coś takiego, ale jakieś disneyowskie księżniczki, bla bla bla, więc możecie mi pisać, co polecacie, takie bardziej może skomplikowane.
Ja wyglądam, jakbym dopiero wstała, ale w zasadzie tak było, bo dzisiaj mamy środę, czyli 24 albo 25, teraz już nie wiem, no ale sierpień w każdym bądź razie. Ja przyjechałam do domu od Karola, a mamy godzinę po 7, a to dlatego, że dzisiaj, o kurczę, że dzisiaj musiałam po prostu już być w domu, bo zwyczajnie w świecie muszę zrobić kilka rzeczy, a jadę w piątek. Znaczy jadę w poniedziałek, ale jakby już mam w piątek wyjeżdżam ze swojego domu i już nie będę tu wracać, więc muszę wszystko ogarnąć do piątku, a mam naprawdę sporo rzeczy, ale to wszystko dowiecie się w nowym vlogu, który chcę nagrać, taki vlog przedwyjazdowy, ogarnianie, pakowanie. No i powiem Wam prawdopodobnie wtedy w tamtym vlogu, gdzie jadę, albo Wam nie powiem i powiem dopiero w kolejnym vlogu, ale może Wam powiem, żeby nie było, gdyby nic się nie pojawiło. I zapomniałam Wam chyba powiedzieć w ogóle na temat filmu Nie oddychaj, bo miałam wtedy być pomalowana, ale w końcu się nie malowałam i nie nagrywałam, nie wiem czemu. Więc film Nie oddychaj był ciekawy, natomiast myślałam, że to będzie kontynuacja pierwszej części, a totalnie nie było kontynuacją pierwszej części. Jakby tylko wątek tego, że ten facet był taki, jaki był, był kontynuowany i to tyle. Więc powiem Wam, że był ciekawy, podobał mi się, nawet może troszeczkę bardziej. Może. Ale no ciekawy, polecam obejrzeć, jeżeli oglądaliście pierwszą część i Wam się podobało, no to myślę, że to coś podobnego. Ciekawe, więc jeżeli lubicie takie tego typu filmy, to polecam. A ja teraz idę się ogarniać, rozpakowywać torebkę, więc mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. No i co? To by było na tyle, więc cześć!